Udało Ci się nie tylko już całkowicie porzucić doradztwo podatkowe i zająć zawodowo numerologią, ale też e, zacząć prowadzić warsztaty, uczyć, założyć akademię e, numerologii, więc można powiedzieć, że osiągnęłaś sukces, o którym nawet nie, nie myślałaś, nie, nie marzyłaś, prawda?
Tak. No, dokładnie.
E, ale bardzo ci, bym Cię chciała spytać o taką rzecz. Jeżeli ktoś się zwraca do numerologa, no to przecież nie chodzi chyba tej osobie, no powiedzmy, że to jestem ja, nie chodzi mi o to, żebyś za mnie załatwiła moje życie, żebyś, żebyś mi wszystko wytłumaczyła i powiedziała, dlaczego mam tak pod górę i, w, i wiatr w twarz, tylko żebyś, y, co, dała mi sugestię, co zmienić, czy, czy o co chodzi?
Mhm. Tak, po, po, ja, to, ja to nazywam, że stawiam drogowskazy. Tak?
Okej.
Czyli stawiam drogowskazy, czyli nazywam, że słuchaj, może tutaj nie w ten sposób, tylko w taki sposób. Tutaj trzeba przepracować temat, powiedzmy, nie wiem co, brania i dawania. Tutaj trzeba przepracować temat, y, y, co mi daje radość w życiu i tak dalej, czy tam co jest dla ciebie, tak, czy co jest dla ciebie wolnością, bo gonisz za tą wolnością, a nie wiesz, co to jest.
Czy wdzięczność, czy zazdrość? Mhm. Mhm.
Ja w ogóle jak robię konsultacje, to, to są takie bardzo, bardzo konsultacje, um, gdzie ja nazywam to daję tysiąc zadań domowych, czyli właściwie ja na tej konsultacji mówię co, a ten ktoś potem w domu wykonuje tą, tą pracę z tym wszystkim, tak?
Mhm.
Czyli siada sobie nad tą wolnością, siada sobie nad tą, e, nad tym bezpieczeństwem w życiu i tak dalej. To są tematy, gdzie przyporządkowane są oczywiście liczbowo do naszej daty urodzenia, tak? I każdy ma na przykład, no nie wiem, każdy ma jakiś temat w życiu, powiedzmy, z wolnością, ale niektórzy mają głębiej, a niektórzy mają, przerabiają to tak o, tak?
Mhm. Mhm.
I wtedy zwraca się temu komuś uwagę na te różne rzeczy, nad którymi powinien sobie popracować, żeby mu było łatwiej.